Etap czwarty. Eddie w dołku. Ale Eddiego męczyło to w dalszym ciągu. Jednego wieczoru, gdy wreszcie wszyscy trzej byli razem, nie mógł się już dłużej powstrzymać i zaczął. Ależ to było nieziemskie wydarzenie. Gospodarz pozwolił temu nicponiowi pojechać tobą, Max, pomimo że tamten wcześniej chciał cię zakosić. Powiedz, jak się czułeś? Wiesz, najpierw się we mnie zagotowało i nie wiedziałem, czy byłoby lepiej zrzucić chłopaka, rzekł skuter. Ale potem pomyślałem, że skoro gospodarz mu zaufał, że mnie odprowadzi z powrotem, to nie muszę się obawiać o siebie samego. Przecież jestem własnością gospodarza. Może zrobić ze mną, co zechce, a zawsze dobrze troszczył się o mnie. Słuchaj, powiedział traktor, gdy Eddie dalej pomstował na tego bezczelnego chłopaka, który chciał uprowadzić zabawny skuter, czyli jego przyjaciela Maxa. No zostaw to już, po prostu mu przebacz. Popatrz, gospodarz sam przebaczył Aleksowi. Dał mu nawet szansę, żeby się mógł wykazać czymś dobrym. Ja ze swej strony też chcę mu dać szansę. I nie będę mu wypominać. Może on wcale nie jest taki zły. Przebaczyć? Odburknął Eddie, ciągle jeszcze trząsł się z oburzenia, gdy myślał o tym, że ten chłopak odważył się uprowadzić jego serdecznego przyjaciela Maxa. Ale Max wyjaśnił mu cierpliwie i ze zrozumieniem, że u tego gospodarza jest to normalne. Tak postanowił i takie zasady u niego obowiązują. A właściwie nie jest to nawet takie głupie, bo przecież każdy co jakiś czas popełnia błąd i wówczas otrzymuje nową szansę. Eddiego przekonało to i wreszcie ustąpił. No dobrze, przebaczam mu, ale nie mogę mu tego zapomnieć. Eddie tym bardziej dziwił się z ujmującego sposobu, w jaki następnego dnia gospodarz pokazywał Aleksowi dom i obejście. Objaśniał mu wszystko drobiazgowo i nie pominął starannego przedstawienia traktora i samochodu. Johnny uśmiechał się dobrodusznie wewnątrz siebie, gdy młody człowiek pod pieczą gospodarza uczył się nim jeździć. Ale Eddie miał opory. Nieufnie podążał wzrokiem za chłopakiem, co rusz pokazującym się w pobliżu. Nigdy przecież do końca nie wiadomo.
Kiedy parę dni później zbyt ostro spojrzał w bok na Aleksa, który właśnie wsiadał na traktor, urwał mu się kabelek prowadzący do lewego reflektora. Au! Pomyślał Eddie. Mam nadzieję, że nikt nie zauważy, że jestem ślepy na jedno oko. Będę udawał, że wszystko jest w porządku. Rzeczywiście, defekt przez długi czas pozostał niezauważony, ponieważ Eddie był używany w ciągu dnia. Ale pewnego razu gospodarza coś zatrzymało dłużej w mieście i dopiero późnym wieczorem wracał do domu. Gdy tak sobie spokojnie jechali i ciemną wiejską drogą, gospodarz nagle ostro zahamował. Jakiś inny pojazd pędził wprost na nich. I już się stało. Mocne uderzenie, ogromny łomot. Zderzyli się z jeepem. Ach, ależ to bolało. Miejmy nadzieję, że gospodarzowi nic się nie stało. Ale jednak się stało. Z powodu mocnego uderzenia miał złamanych kilka żeber. Z trudem otworzył drzwi i z jękiem wydostał się na zewnątrz. Ten drugi kierowca nie był ranny, lecz śmiertelnie przestraszony. Myślał, że z naprzeciwka zbliża się motocykl, bo widział tylko jeden reflektor. Eddie wstydził się. Wszystko stało się dlatego, że chciał wypaść dobrze i nic nie wspominać o swoim zepsutym oku, o tym, co się z nim stało. Był winny. Przez niego gospodarz został ranny i cierpiał ból. Był winny temu, że oba samochody były mniej lub bardziej potrzaskane i że być może gospodarz będzie jeszcze musiał zapłacić odszkodowanie właścicielowi jeepa. Eddie nie mógł zasnąć przez całą noc, stojąc na poboczu z wgniecionym błotnikiem. Gospodarz został odwieziony do domu tym drugim pojazdem. Mimo że Eddie nie miał uszkodzonego silnika, było mu tak niedobrze, że nie mógł przejechać ani metra. Następnego ranka Johnny musiał go zaholować na miejsce. I kto siedział na traktorze? Właśnie Alex. Nie, przed nim Eddie był już wystarczająco skompromitowany. Zdecydował się więc milczeć, gdy Johnny chciał się dowiedzieć, co się stało. Traktor dziwił się, bo zwykle Eddie nie należał do milczących. Nie dopytywał jednak, bo był taktowny. Zaś Max na zadane pytanie otrzymał od Eddiego lakoniczną odpowiedź. To nie twoja sprawa.
Ojejku, jeszcze nie widzieli Eddiego w takim stanie. Co w niego wstąpiło? Nawet nie umieli mu współczuć, chociaż łzy same napływały do oczu. Eddie uporczywie milczał. Tylko kiedy Alex przechodził i chciał go poklepać po masce, fuknął. Zostaw mnie w spokoju! Nie pozwolę, abyś mnie dotykał, dureń! Ależ się wtedy w szopie zrobiła atmosfera. Na szczęście w ciągu dnia używano Maxa i Johnny'ego. Byli z tego bardzo zadowoleni, że nie muszą patrzeć, jak Eddie ze złości coraz bardziej się najeżał. Nie udawało się z nim porozmawiać. Gapił się tylko przed siebie. Gdyby wiedzieli, jak narozrabiał. Możliwe, że gospodarz był w szpitalu albo nawet już nie żył. Wszystko stało się tylko z jego powodu, żeby tylko nikt się o tym nie dowiedział. I Eddie zaciskał zęby. I to tak mocno, że jeszcze coś pękło w jego wnętrzu. Ale było mu już wszystko jedno. Nie chciał już jeździć. Wszystko w nim było niezdatne do użytku. Całkiem beznadziejne. Zupełnie do niczego. To koniec i kropka. 2 dni później zjawił się Alex ze skrzynką narzędzi pod pachą. Gospodarz kazał mu zajrzeć do Eddiego, co się z nim dzieje i zreperować. A więc gospodarz jeszcze żył! Eddie nieco odetchnął, ale mimo to nie pozwoli się reperować. Tak zacisnął maskę, że biedny Alex nie mógł jej podnieść. Musiał odejść, nie wykonawszy zadania, a Eddie mógł się dąsać dalej. Nagle usłyszał swoje imię. Eddie! Ależ mu się zrobiło przyjemnie. Ten znajomy głos to gospodarz. Stał przed nim, blady, podpierał się laską, a jego imię wymówił z taką miłością, jakby wciąż jeszcze byli najlepszymi przyjaciółmi. Jakby nic się nie stało. Ach, gdyby gospodarz wiedział o wszystkim. Eddie, wiem, co cię męczy. Powiedz to wreszcie, biedaku, rzekł gospodarz. I tak, jakby ktoś odkręcił kran, tak wszystko wypłynęło z Eddiego. Najpierw jąkając się, potem płacząc, wyznał wszystko, wszystko, co tak bardzo ciążyło mu na sercu. Gospodarz słuchał w całkowitym spokoju. Nie wściekał się, nie krzyczał. Nawet objął go ramieniem, kiedy Eddie przyznał się, że on sam ponosi całą winę za ten wypadek. Czy za to go sprzedadzą lub oddadzą na złomowisko? Zasłużyłem na to.
Pomyślał Eddie na koniec. I nagle poczuł ulgę, mimo tak miernych perspektyw. Ach, Eddie, kiedy ty wreszcie pojmiesz, jak bardzo moje serce przylgnęło do ciebie? Ja nie na darmo ciebie tak wyszykowałem. Czy pamiętasz, jak cię odnalazłem i wyciągnąłem z bagna? Już od pierwszej chwili bardzo cię polubiłem i tak już zostanie. Niezależnie od tego, co potem się wydarzy, co uczynisz. Eddie znów zaniemówił z powodu wielkiego serca gospodarza. Mógł nawet poczuć jego bicie, kiedy się do niego przytulał. Nie, już nigdy więcej nie chcę sprawić gospodarzowi przykrości. Dlatego tym razem zgodził się, żeby Alex go zreperował. Od czasu do czasu sam gospodarz przychodził i dawał chłopakowi dobre rady. Eddie musiał przyznać, że Alex całkiem dobrze sobie radził. A do tego sam powiedział od razu: Ty, Eddie, proszę, nie gniewaj się już na mnie, że chciałem ukraść Maxa. W odpowiedzi Eddie wreszcie zrzucił z siebie całą tę złość i definitywnie pozbył się ostatnich złych myśli o chłopaku. I od tej chwili obaj trzymali się razem, jak na kumpli przystało. W ten sposób Eddie dał radę również otworzyć przed Aleksem swoje najgłębsze wnętrze i pokazać mu to złamane kółko zębate. Ale czy to się jeszcze da naprawić? Alex sam też tego nie wiedział. Zwrócił się do gospodarza, a ten postarał się o nowe, nowiuteńkie, dokładnie pasujące do trybiku kółeczko i osobiście je zamontował. I teraz Eddie mógł znowu jeździć. Juhu! Co jeszcze chciałabym na koniec dodać? W ten sposób Alex mógł być jeszcze sprawniejszy, a wtedy Eddie jeszcze szybszy. To jest w ogóle początek dobrej relacji. Pewność, że jest się zaakceptowanym, a nawet kochanym. Dopiero potem jest dla nas możliwe, aby myśleć o innych dobre rzeczy i nie dopuszczać już myśli negatywnych. Przyjazne uczucia i czyny przyjdą wtedy same z siebie. Po prostu wypróbuj to, ponieważ również my jesteśmy tak kochani od samego początku.